Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak włączyć Safe Mode w telefonie Samsung. Aby to zrobić, musimy włączyć menu zasilania, a następnie przytrzymać przycisk zasilania, wyłączenia zasilania. Teraz naciskamy jeszcze raz opcję Safe Mode. Teraz w tym miejscu jesteśmy informowani, że jesteśmy w opcji Safe Mode. Natomiast jeżeli będziemy chcieli wyjść z opcji Safe Mode, wystarczy, że zresetujemy telefon. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć.